Już jutro zakończy się dwudziesta pierwsza edycja festiwalu Etiuda i Anima. Dzisiaj trwają ostatnie pokazy konkursowych filmów. Zapraszamy do przybycia na seanse. Wczoraj odbył się wernisaż wystawy Animacja dwadzieścia pięć Katedry Filmu Animowanego i Efektów Specjalnych Szkoły Filmowej w Łodzi. Jeszcze jutro można ją odwiedzić. Zapraszamy. Również do jutra jest otwarta wystawa Gil Alkabetz, w pół drogi do filmu animowanego. Koniecznie się na nią wybierzcie. Wieczorem odbył się drugi autoportret twórców animacji. Tym razem sceną zawładnął zdobywca Oscara Daniel Greaves. Reżyser łączy w swoich filmach różne techniki oraz media i właśnie o swoim warsztacie opowiadał publiczności. Następnie odbył się multimedialny pokaz Axis Mundi dziesięć, oparty na multiprojekcji filmów animowanych zintegrowanych z prezentacją grafiki zwojowej w dużej skali, traktowanych jako ekrany. Do późnych godzin nocnych trwała zabawa ze studentami Wydziału Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego. Tym razem przenieśliśmy się w czasy P R L u, a wszystko za sprawą Mateusza Głowackiego, zeszłorocznego laureata Srebrnego Dinozaura za film Zabicie ciotki. Już jutro ostatni dzień festiwalu. Przed galą zakończenia zapraszamy jeszcze na spotkanie z Mariuszem Szczygłem oraz twórcami filmu Gotland, a wieczorem ostatnie i najgłośniejsze oklaski dla zwycięzców tegorocznego festiwalu. Jak sądzicie, kto to może być?